Pokój dobro, witam wszystkich na dwusetnym drugim spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy piętnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i znajdujemy się w Siemoniu, w parafii pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego. W tej to parafii dzisiaj odbywa się uroczysty odpust parafialny i uroczystość przekazania relikwii pierwszego stopnia pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z tego wydarzenia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Teraz na początku mszy świętej odbędzie się uroczyste przekazanie relikwii pierwszego stopnia, czyli cząstki kości pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Pozwólcie, że odczytam dekret ojca prowincjała na tę okoliczność. Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba Strzemię Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych Franciszkanów w Polsce. Niniejszym przekazuję relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka oraz certyfikaty postulatora generalnego dla parafii pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w Siemoniu. Kraków, szesnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, podpisany ojciec Mariusz Kozioł, prowincjał. Tak wyglądają certyfikaty, które mówią o prawdziwości tych relikwii. Te dokumenty i, certy-, i certyfikaty, jak również relikwie przekazuję teraz na ręce księdza proboszcza dla tej parafii.
Bardzo się cieszę, że możemy mieć te relikwie w naszym kościele. Znałem osobiście błogosławionych męczenników, może nie była to jakaś przyjaźń, ale w zakonie spotykaliśmy się na różnych zjazdach, uroczystościach. Tym bardziej ta radość moja jest ogromna w sercu. Na ręce brata Jana przekazuję w imieniu swoim i całej parafii podziękowanie ojcu prowincjałowi z Krakowa za to, że dał te relikwie do naszego kościoła, że przychylił się do mojej prośby. Niech one nam przypominają o wierności Chrystusowi do końca, bo ci błogosławieni, Zbyszek i Michał, byli wierni Panu Jezusowi do końca.
Bardzo serdecznie my, kapłani, dziękujemy księdzu proboszczowi za zaproszenie na tę dzisiejszą uroczystość, bo odpust w parafii to radość i uroczystość wszystkich parafian. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie, witamy i uczestniczymy w Waszej radości. Podwyższenie Krzyża Świętego. Słyszeliśmy w pieśni na wejście krzyż, dzięki któremu Jezus Chrystus zbawił każdego z nas, to znak naszej wiary, ale krzyż to też doświadczenie każdego z nas. Ten krzyż w naszym życiu obecny od chwili Chrztu Świętego poprzez całe nasze życie, poprzez nasze doświadczenia. Dzisiaj ten krzyż Jezusa Chrystusa wywyższamy, uwielbiamy, dziękujemy, ale też prosimy podczas tej Eucharystii, aby krzyż, który nas spotyka, przez każdego z nas został przyjęty, zaakceptowany i aby ten krzyż prowadził nas, tak jak Chrystusa, do zmartwychwstania. Przedstawiamy na ołtarzu Jezusa Chrystusa wszystkie nasze intencje.
To już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do oglądnięcia stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam również do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymywać informacje o wszelkich nowych filmach pojawiających się na tym kanale. Zapraszam również do ściągnięcia aplikacji mobilnej Męczennicy z Pariacoto. Tam możecie wpisywać swoje prośby, podziękowania i świadectwa. Niech bracia męczennicy wszystkim wam błogosławią. Pokój i dobro.
Na wieki są, oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.